Artur, Artur chciał wyjaśnić sytuację z Ajtujem z Twittera i myślę, że tam do niczego nie doszło. Nie ma, nie ma co tego roztrząsać.
Ale opluł go. Z nami jest Mariusz Grabowski, tuż po gali Tymex Boxing Night dwanaście. Przed chwilą Damian Wrzesiński w efektownym stylu wygrał z Wenezuelczykiem Gamezem. Możesz być zadowolony, myślę.
Tak, witam, dobry wieczór. No na pewno jestem zadowolony z całej gali, bo, bo cała gala pokazała, że, że to, tę galę potrafimy, potrafimy robić, wszyscy są zadowoleni. Kibice zadowoleni i władze miasta zadowolone, ja jestem zadowolony. Myślę, myślę, że tylko po prostu iść tą drogą i myślę, że kolejna gala, którą już mam w głowie, pokaże, że, że będzie jeszcze lepsza.
Kiedy możemy się spodziewać następnej gali?
Planujemy, jeszcze nie dogrywamy termin, ale myślę, że dwudziestego szóstego września. Miejsca na razie jeszcze nie podam, bo wiadomo, że tam dopinamy ostatnie szczegóły, ale planujemy, żeby dwudziestego szóstego czerwca, września na tej gali zaboksował Robert Parzęczewski, który tutaj słucha, słucha co ja mówię.
Mhm. A wróćmy do Wrzesińskiego. Ty spodziewałeś się, że on tak dobrze się zaprezentuje na tle tego rywala?
Powiem ci szczerze, po tych dwóch rywalach, Argentyńczyku, Meksykaninem, no byłem wręcz przekonany, że, że Damian się dobrze że zaprezentuje, bo wiadomo, że to jest chłopak solidny, trenuje ciężko i po prostu dąży do swojego upragnionego celu. Tutaj też mi powiedział po walce, że, że, że też trenował takie, ta, takie, takie ciosy i takie zakończenie i, myśli, i mówił mi też, że zawodników nokautował na, na sparinga, dlatego, dlatego powiedział mi, że to była tylko kwestia czasu, czy, czy to będzie czwarta, piąta czy szósta runda. Dlatego myślę, że szacunek dla tego chłopaka, wiadomo, zasługuje na te walki wieczoru, rozwija się promocyjnie, marketingowo. Myślę, że, że, że tylko przyklasnąć i iść tak dalej.
A jak ci się podobała walka, na którą czekał cały polski Twitter, Marcin Siwy, Kamil Bodzioch, no błyskawiczna robota Siwego.
No tak, wiadomo, że, że tutaj Kamil, Kamil Bodzioch by jest, jest kruchy i myślę, że, że biorąc walkę Marcin, Marcin Siwy też po prostu się jego nie bał, tak? Bo, bo Marcin też czasami kalkuluje i z tymi rywalami, z tymi treningami. Myślę, że tutaj do tej walki, do tej walki się, się przyłożył solidnie, bo, bo trenował, trenował cztery, cztery miesiące, miał wcześniej boksować, wynikła ta pandemia. Później też te, cały czas kontynuował te treningi i tą walkę wziął w ciemno, aż się sam dziwiłem, tutaj nie było żadnego problemu ani przy Kamilu Bodziochu, ani przy Marcinie Siwym. Tutaj, tutaj oni chcieli tej walki, tą walkę zrobiliśmy. No wiadomo, że, że szkoda, szkoda trochę, szkoda trochę, że skończyła się w pierwszej rundzie, no wiadomo, ale to jest waga ciężka.
W drugiej chyba.
No, no być może i w druga, no już nie pamiętam, bo wiadomo, że tyle walk, no ale, ale wiadomo, że to jest waga ciężka.
Druga chyba była.
Sędzia myślę, że przerwał prawidłowo, bo, bo szkoda, wiadomo, że walczymy o zdrowie zawodników i, i, i tutaj myślę, że żadnego, żadnego błędu nie było. Wiadomo, że, że każdy, każdy będzie oceniał, oceniał sobie to indywidualnie, ale ja myślę, że, że decyzja sędziego prawidłowa.
Walki bardzo fajne, oprawa też godna telewizji polskiej, ale wiesz, że po tej gali mówi się, będzie się mówiło prawdopodobnie tylko o jednym, mówię o incydencie z udziałem Artura Szpilki.
No wiesz co, jaki incydent, to tak nie było żadnego incydentu. Artur, Artur chciał wyjaśnić sytuację z Ajtujem z Twittera i myślę, że tam do niczego nie doszło. Nie ma, nie ma co tego roztrząsać.
Ale opluł go.
No ja tego nie widziałem i tego nie, nie mogę potwierdzić, ale, ale mówię, no Artur z nim rozmawiał, ja, ja, ja tego nie widziałem. Na pewno, na pewno później, później dostał ochronę, bo wiadomo, widziałeś, robiłem też i chodziłem, robiłem, robiłem, robiłem co mogłem, później, później wiadomo, chłopak uciekł, nie wiem, czy się wystraszył, czy, czy co chciał, ale, ale został, został przedstawiciel, pas został, jakoś udało się go po prostu w, zabrać z Arta, zabrać Ajtujowi, bo chciał uciec z tym pasem, mi ten chłopak mówił. Dlatego myślę, że, że tutaj nie ma co roztrząsać tej sytuacji. Było, poszło, wiadomo, wszyscy, wszyscy teraz znają Ajtuja. Ja robiłem co mogłem. Na, na pewno, na pewno nic by mu się nie stało. Artur Szpilka po prostu ja nie zauważyłem, że po prostu Artur do niego podszedł i, i, i tego. Jak podszedłem, ni, nic nie było. Artur powiedział, że, że nie będzie podchodził, wyjaśnił sobie te sprawy, ale no ja mówię, no nie mi to oceniać, nie, nie, nie ja tutaj zasłużyłem, nie ja, nie ja piszę na Twitterze, też, też wiadomo, że, że wszyscy co piszą muszą wiedzieć co piszą i brać za to odpowiedzialność. Dlatego, dlatego myślę, że, że chowanie się za, niki, za nikiem i kogoś oczernianie to, to nie tędy droga.
Mhm, ale musisz przyznać, że no wiele lat robisz te gale bokserskie, ale to była chyba taka mocno nietypowa ze względu na te, na te właśnie, na ten hashtag, na tego, na ten pas i na to, co się działo. Rzecz bez precedensu, tak? No bo zrobiłeś walkę, która, którą chcieli kibice.
Znaczy wiesz, zawsze się robi walki, które, które chcą kibice i kibicom się te walki daje, dlatego, dlatego myślę, że, że ja już mam w głowie kolejne, kolejne walki, jeśli, jeśli zawodnicy będą tylko chcieli. Ja myślę, że taką kolejną walką, która, która żeby nie było, że, że, że nikt jej jeszcze nie ogłaszał, albo nie ogłosi, albo będzie się domagał, to ja myślę, że, że kolejna walka, chętnie zrobimy Marcin Siwy z Łukaszem Różańskim. Myślę, że to kolejna, kolejna walka, którą po prostu pewnie się decydujemy i byśmy chcieli zrobić, kibice by jej chcieli, wszyscy byśmy jej chcieli. Myślę, nic nie stoi na przeszkodzie. Ja tutaj poświęciłem czy czy Marcina Siwego, czy Kamila Bodziocha, bo nie wiedzieliśmy, kto wygra, tak? Poświęciłem dużo pieniędzy, za to, za to zapłaciłem, a wiadomo, że, że kibice, kibice wpisując, wpisując ich chcąc walki, to tylko je wpisują i po prostu podpowiadają, a, ale za nie nie płacą. Dlatego myślę, że szacunek dla kibiców, robimy to wszystko dla kibiców i myślę, że, że tutaj Siwy, Siwy z Różańskim na pewno dobra walka.
Mhm, ale to rozumiem, że, że chwilę odpoczniesz i za chwilę będziesz negocjował z teamem Łukasza Różańskiego, zaproponujesz im taką walkę?
No powiem szczerze, że, że jakoś wstępnie Mati i rozmawiał z Łukaszem Różańskim. Ja nie wiem, jakie są te przynależności, bo, bo, bo my rozmawialiśmy z Łukaszem, teraz wychodzi na to, że, że Andrzej rozmawia z Łukaszem i, i teraz już sam nie wiem, sam nie wiem o co, co w całej tej historii chodzi, ale ja mówię, że jeśli kibice będą chcieli, chcą i jeśli Łukasz się zgodzi, to myślę, że jestem w stanie też przekonać Marcina Siwego. Marcin Siwy na pewno się nie boi Łukasza Różańskiego i możemy zrobić tą walkę. Zróbmy tą walkę, na pewno, na pewno już nie polski Twitter, a kibice, promotorzy i, i wszyscy, wszyscy oglądający wywiady będą tej walki chcieli.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia na następnej gale.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.